Kolego, jesteś tam jeszcze? No ja jestem w Peterborough, Wielka Brytania, to jest południowo-wschodnia Anglia i powiem Ci kolego, modulacja jest czysta.
A skąd nadajesz, powiedz?
Południowo-wschodnia Anglia, miasto Peterborough.
Skąd, kolego, nadajesz?
Kolego, ja nadaję z Wielkiej Brytanii, Anglia, Anglia. Odbierasz mnie, kolego, jeszcze, czy już koniec?
Z tej strony Mobil Warmia i Mazury.
No powiedz kolego, jak ja do ciebie dolatuję?
Słyszę cię, kolego, skąd tam nadajesz, powiedz?
Kolego, Wielka Brytania, Wielka Brytania, Peterborough.
Kolego, spróbuj jeszcze raz, propagacja faluje, także raz jesteś słyszany, raz nie. Spróbuj jeszcze raz.
Wielka Brytania, kolego, z Anglii, Anglia, Anglia, kolego, Anglia.
Anglia? To leciało sobie albo Austria, albo Wielka Brytania.
Tak, kolego, Wielka Brytania, Wielka Brytania, kolego, Peterborough. Jest to Wielka Brytania, a miasto Peterborough. Peterborough, kolego.
Tam na dole powiedz.
No kolego, Wielka Brytania się kłania, Wielka Brytania, kolego.
Wielka Brytania wita! Z tej strony Mobil Warmia i Mazury. Rafał.
Możesz powtórzyć, kolego, jeszcze raz, bo nie doleciało.